Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze V Rising. Jesteśmy na oknie tworzenia postaci. Ja przeszedłem przez takie typowo, wiadomo, ustawienie sobie świata, zebrane surowce i takie rzeczy. Ustawiłem sobie troszkę łatwiej, jeżeli chodzi o walkę, a jeżeli chodzi o surowce, to tak średnio razy dwa surowce sobie dałem, żeby nie było za dużo tutaj biegania i zbierania. Ale mówiąc o grze, gra już miała jakiś czas temu premierę we wczesnym dostępie i teraz dosyć duży wyszedł patch. Ja chciałem nagrać tą grę, jak oryginalnie ona wychodziła, no ale niestety nie miałem wtedy czasu i zbytnich możliwości, żeby ją nagrywać. Tak więc teraz do niej wracamy, kiedy jest dosyć duży patch dodany. Taki, jeżeli mówiąc o tym patchu, no to taki patch dodający do tego świata wampirów jest taki steampunk, przynajmniej tak to wyglądało, jakieś właśnie takie coś a la Doktor Frankenstein i te sprawy. Tak to przynajmniej wyglądało, dlatego też wracam do gry. Z racji też tego wcześniej nie grałem, bo wiedziałem, że będzie reset serwerów. No i mogę powiedzieć wam, że jest dosyć dużo takich gier ostatnio, w które mam okazję zagrać i je nagrać, ponieważ są o tyle fajne i ciekawe, że pomyślałem, że je dla was nagram. To jak widzicie, postać już mam zrobioną, aczkolwiek może jeszcze tą twarz jego wybrałbym inną, bo widzę, że chyba, ale nie jestem pewien, są jakieś dodane. Zobaczmy, która taka ciekawa jest. No dobra, ten taki jest w miarę ciekawy. Jeszcze tutaj chyba mi zostało, jeżeli chodzi o tą postać. Wydaje mi się, że oczy. Tak, kolor oczu jeszcze możemy sobie właśnie tutaj wybrać. Wszystkie te oczy, jak widzę, są świecące. Purpurowy, może taki sobie wybierzmy, taki wiecie, no szlachecki powiedzmy, bo tutaj no ciężko to nazwać jakimś takim wyjątkowym kolorem, no ale dobra, niech będzie. Ja tutaj już mam, jeżeli chodzi o te rzeczy, wszystko myślę już wybrane. Tutaj raczej kolor wiadomo, z racji tego, że jest, że tak powiem, wampirem, na słońce nie wychodzi, witaminy D nie przyjmuje, to jest w miarę taki raczej biały. Tutaj jak widzicie, poza tymi właśnie ustawieniami związanymi tak naprawdę z twarzą i powiedzmy włosami, bródką, no to tutaj za wiele więcej nie możemy nic zrobić. Tak więc stwórzmy naszą postać Margrabia Teodor, tak sobie go nazwałem. I lećmy. O, nie mogę wybrać tej nazwy, a dlaczego? A ja coś już rozpędziłem. Chodzi może o to, że jest spacja czy coś takiego. Kropka. Spacja. Dałem Margrabia Teodorę. Ale co jest? <laughs> Nie, bo nie wiem, czy chodzi o to, że spacja jest?
Margrabia Teodor. Dobra, czyli chodziło o spację. Chociaż dziwne, mogło mi napisać po prostu, że gra nie chce mieć spacji. A propos spacji.
I am alive.
No i wróciliśmy, jak widzicie, do świata żywych. Tutaj jakieś właśnie podstawowe ataki. Krwi za dużo nie mamy. A, zobaczmy, czy tu coś jest. A, tu możemy drewno już sobie pozbierać na samym początku, widzę. Dobra, musimy odblokować... A, shift. No, musimy odblokować sobie w tym momencie umiejętność i tak dalej, i tak dalej, ale pierwsze co, jak widzicie, gra tutaj proponuje zrobienie miecza z tego, jak to się nazywa, z kości. Na szczęście mamy noc, więc wyjdziemy o 8. No, chyba jest zima, bo się szybko widzę w tej grze robi ciemno. No ale dobra, zobaczmy. To chyba jakiś szkielet gdzieś, pamiętam, po drodze był. Tak, jest, nawet widzę go. Będzie można go zlać. Dobra, dawaj gościu ten skórę. Na szczęście ci początkowi ci są, jak widzicie, w miarę słabi. Tutaj gra nam
Recognize my power.
samouczek robi, tym samym każąc nam po kolei tutaj craftować odpowiednie rzeczy. Dobra, mamy, wiem, kosę. Mamy zabić trzech wrogów używając tego wspaniałego miecza. Możemy zeżreć szczura, jakby nam brakowało, wiadomo, krwi. A bylibyśmy zdesperowani, można powiedzieć. On tutaj jeszcze sobie rozwalmy to. Zawsze wiadomo, coś może poleci. No akurat nic nie poleciało. My tutaj jeszcze mamy, co to jest? Shadow Bolt. Aczkolwiek nie będę tego używał, bo zaraz pewnie będzie, że zabija mnie tym, co trzeba. Dobra, udało się. Co tam dalej? Mamy sobie zrobić pierścień. I zaraz tak, że go zrobimy. Oj. Aha, to była ta obrona. No to chyba czat jakiś jest. Dobra. No i robimy ten pierścień. No i ciach, mamy go na łapie.
An achievement, to be sure.
I tu mamy sobie zrobić teraz klatę i te rzeczy wszystkie.
I am missing key ingredient.
Co tam jeszcze ty potrzebujesz? A, skóra. Dobra.
No to idziemy na poszukiwania skóry. Tutaj jak widzicie ogólnie na tym cmentarzu to jest początkowa lokacja, więc za wiele tutaj zrobić też nie można. Nie wiem, czemu gościa cofnęło. Chyba będę musiał przestawić serwer na offline czy coś w tym stylu. Tak szczerze to mam go niby takiego, wiecie, typu niby on jest online, ale nie do końca, bo i tak nikt dołączyć nie może, ale nie chciałem włączać sobie całkowicie offline z racji tego, że jakbym powiedzmy chciał tam z kimś później zagrać, to żeby nie skończyło się tym, że nie będę mógł, bo powiedzmy nie można przestawić, nie? To też tak czasami jest, nigdy nie wiadomo. Dobra, to jakieś kamienie. Dobra, dzięki. Szukamy ogólnie teraz wyjścia stąd tak naprawdę. Ciach, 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 chłop pocięty. A, prawie można sobie jeszcze obrócić ekran. Tak więc no, zapomniałem już niektórych takich rzeczy podstawowych tak naprawdę, które można robić. Dobra, i tu już wychodzimy sobie właśnie z tego cmentarza. Możemy wybrać miejsce, gdzie byśmy chcieli się na początku pojawić. Teraz tak patrzę i zastanawiam się, co dokładnie zostało dodane. Nie wiem, czy został ten teren dodany. Czy to jest to może tutaj dodane? Poczekajcie, bo tu jest ten taki dosyć trudny teren, gdzieś są ludzie i tak dalej. Więc może chodzi, to jest może jest bardziej rozbudowane. No nie pamiętam do końca, szczerze wam powiem, bo też nie udało mi się, grając jeszcze wtedy do końca zrobić gry, bo nie zabiłem głównego bossa, czy głównego bossa ostatniego tak naprawdę. On mnie gościu poskładał i później za bardzo nie próbowałem go już lać. Tak naprawdę, o, mamy niby według gry 8. poziom, ale to chyba jakoś tak liczyło, że gra nam liczyła ekwipunek czy coś w tym stylu. No i dobra, tutaj widzimy pierwsze miejsce w postaci teleportu, którego możemy użyć do teleportacji. Tak więc jeżeli będziemy chcieli założyć bazę, no to wiadomo, najlepiej sobie bazę gdzieś założyć w pobliżu takich początkowo darmowych tych teleportów. Chociaż tak naprawdę gra i tak nie pozwala. Oj. O, i możemy się tutaj najeść wilkiem, dzięki temu przyjmiemy jego typ krwi. To akurat jest krew kreatury, jak widzicie. No i to zwiększa na początku nam szybkość poruszania się.
Tak samo jak najedziemy w ogóle na jakieś zwierzę. Aj, akurat te to ja zabiłem na strzała. Ale ogólnie jak najedziemy na zwierzę, to pisze, jaki ono ma typ krwi, co no ułatwia, że tak powiem, jeżeli chodzi o polowanie na jakieś tam zwierzęta, jeżeli byśmy chcieli je złapać. Tu mamy możliwość zrobienia sobie, że tak powiem,
I require more resources to make that.
na życia miksturek, które tam nas lecą 25% życia w ciągu 15 sekund.
Yet another
Ile on ma? 8 i goni z tego, co ma 15. Idź sobie, wilczku, co? Możemy też, jeżeli on ma końcówkę żyć, nie musimy tak naprawdę wypijać jego krwi, ale możemy po prostu go zaatakować tym specjalnym atakiem, no i po prostu go dobić szybko. No, ułatwia to tak naprawdę ich pokonywanie, jeżeli powiedzmy jest ich tam dużo więcej, a my byśmy chcieli szybko. No to mamy, jak widzicie, siekiery teraz do cięcia typowo drzewa. Całkiem ładne są te animacje, jak on na przykład bije. Dobra, jedno drzewo padło. Tu coś jest w ogóle? Aha, bo tu jest Blood Rose. Ok, są to takie specjalne do miksturek, jeżeli dobrze pamiętam, roślinki. Co wiadomo, warto zbierać. Jeżeli chodzi o budowę bazy, no to na pewno byłoby warto gdzieś zbudować na początek, gdzie są jakieś surowce. I powiem wam szczerze, że nie pamiętam tak naprawdę. Buduj. Aha, dobra. Szczerze powiem wam, że nie pamiętam po prostu, gdzie warto było budować. Dobra, tego załatwimy, a ten ma 28%, więc po prostu jego wciągniemy i będziemy mieli wtedy dużo wyższą jakość tej krwi. Im większa jakość tej krwi, też dodatkowo zauważyłem, że na tym kolorze tutaj ona tak robi się jakby bardziej przejrzysta. A tu mamy jakiegoś łowcę. Aha, niepotrzebnie trochę to użyłem. Krew łowcy, no to wiadomo, tam z tego co pamiętam zwiększa do ataku, jeżeli chodzi o z daleka, nie? To łuk, te sprawy. Dobra, mamy rozwalić kamienie. W tym celu potrzebujemy zrobić młot z kości. Mamy młot z kości i możemy się rzucić tutaj na te trzy kamienie. Może jakbym dobrze poszedł? Aha, dobra, na to mam niestety za słabą broń. Co zauważyłem, jak na przykład bijemy jeden kamień, to 25 wypada, a jeżeli próbujemy dwa, to gra tak jakby orientuje się, że jednak bijemy dwa i troszkę mniej dostajemy za ten pierwszy, no a za ten drugi to wiadomo tylko połowę mniej, aczkolwiek i tak jest to mimo wszystko dużo szybsze niż bicie ich po kolei, ale nie wiem, czy z wydobyciem też to tak wygląda, w sensie czy wydobywamy dalej tyle samo, czy przez to, że tak jakby bijemy nie do końca jeden, no to zmniejsza nam to wydobycie. Teraz tak o, gra proponuje właśnie postawienie pierwszej bazy. To jak widzicie, takie miejsca jak to czy to, To akurat dziwne, bo mi jakoś tak śmiesznie zaznacza. Tam na górze jest obóz na przykład bandytów, ale to mnie zastanawia, czemu jest w taki sposób to zaznaczone. Wcześniej nic takiego, szczerze wam powiem, nie było. Nie wiem, z czego to do końca wynika, to takie, wiecie, podniesienie, ale no jak widzicie, miejsce na bazę ekstra jest tak naprawdę, bo czekajcie, zobaczę sobie, jakie to są kreatury. Dobra, niski poziom. Bo tak naprawdę, jak tutaj popatrzycie sobie, zaraz ja wam pokażę, jest to... Oj, podnieśmy sobie. Jest to bardzo ładna miejscówka, bo mamy możliwość chyba nawet zbudowania tutaj sobie takiego mostu. O, to jak widzicie, można powiedzieć, ruiny zamków są takich starszych, powiedzmy, osób, które były tutaj przed nami. No, tu jest taki most nawet zrobiony. Czyli na przykład jeżeli byśmy chcieli, to mamy taką miejscówę elegancką na taki, wiecie, zamek, nie? Taki, no fajny mógłby tu być, ale problemem jest to, że ja miałbym bardzo duży problem z dostępem do surowców, ponieważ jeżeli gramy i nie mamy na początku, wiadomo, teleportów, no to przenoszenie tutaj surowców, zwłaszcza że niektórych nawet nie można, wiecie, przenosić, jak to miało miejsce na przykład w Valheimie, że po prostu blokowało nam możliwość teleportacji, jeżeli mieliśmy ze sobą dany rodzaj surowca. No i tak też tutaj, mając niektóre rodzaje surowców, nie możemy się przenosić, co no... Wow, 46%, nice. Co uniemożliwia nam tak naprawdę budowanie gdzieś dalej, no bo wiecie, więcej czasu nam zajmie chodzenie z tymi surowcami niż wydobywanie ich tam gdzieś, nie? Tu muszę uważać, bo tu coś jest. Wow, co to jest? Szczerze nie kojarzę tego z... Aha, pięknie. Wow, góra tego trupów. No to ta miejscówka na ten moment nie jest dla nas... O! Nie jest dla nas na ten moment zbyt atrakcyjna z racji tego, że po prostu nas to coś tu żre, zaraz zginiemy od słońca. Schowaj się w cień. To jest też dosyć fajna mechanika w tej grze, że... No dobra, weźcie mnie, zostawcie. To jest właśnie też fajna mechanika w tej grze, że takie właśnie chodzenie i chowanie... No pięknie. To następny taki bossik, bo widzę, że ma czachę, nie? Zająć życie na hita mnie weźmie. Aczkolwiek moglibyście, nie wiem, idźcie walczyć ze sobą, co? Szczęście on jest wolniejszy ode mnie i on będzie bił też ten mój fałszywy cień. O, szybko, szybko. Przechodzimy. Okej. Co my tutaj mamy po drodze? Odkryliśmy obóz bandytów, obóz bandytów. No i tutaj ten teleport. Muszę spojrzeć, czy gdzieś tutaj może być teleport i wtedy można by było na przykład tutaj bazy postawić, nie? Tu też mamy ogromny taki kawałek, na którym można by było też bazę postawić. No, wilki nas znowu atakują.
Dobra. Tak więc tak naprawdę te pierwsze tutaj minuty tej gry będą takie, że będę no chyba szukał tego miejsca. Naszego miejsca na tym kawałku ziemi, nie? Bo nie wiem tak naprawdę, gdzie by się rozbudować. Zważywszy na to też, że gra została, te nasze serwery zostały też zresetowane z powodu właśnie tego update'u, ponieważ on tam miał jakieś zmiany w mechanice. No i twórcy zdecydowali się właśnie na taki twardy reset, czyli wiadomo, wszystko od zera, nie? Interesuje mnie właśnie, czemu takie te obręcze się pojawiają, z czym one są związane? Szkielet, aha. Przez przypadek to rozwaliłem. Zbyt już wytrzymałe to nie było. Czemu szkielet z pierwszego poziomu tu są? I to się tak szybko łamie. No, rozwalmy, zobaczymy, czy coś się stanie. Nic się nie wydarzyło. Chowaj poślady. Aj, aj, aj. Dobra. No, dobrze mówiłem, tam jest teleport. To dobrze. Warto by było go sobie zaznaczyć w celach właśnie takiej szybkiej podróży. Więc tak jak mówiłem, chyba tutaj gdzieś z prawej się machniemy, albo może tutaj, bo też to wygląda na dosyć ciekawe miejsce. Ale to już będzie w następnym odcinku. Ja w tym odcinku chciałem wam tylko właśnie pokazać taki początek gry. No i tego, że poinformować was tak naprawdę, że też będziemy w to <laughs> jeszcze grali. Tak więc mamy już 4 gry na ten moment, które warto nagrywać i przy których ja osobiście dobrze się bawię i będę z nich właśnie nagrywał. Dobra, no i tutaj... Aha, wystarczy, że chyba zaznaczyliśmy sobie go już. I możemy się, wiadomo, teleportować pomiędzy tymi dwoma teleportami. Tak więc to tyle. Ja idę szukać bazy. My się widzimy w następnym odcinku, gdzie już będę miał, mam nadzieję, przynajmniej miejsce na bazę, a z wami ją będę budował. A to tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemaneczko.